Hej, hej, witam Was kochani bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie unboxing, raczej haul w sumie, unboxing, haul zakupowy z Biedronki. Byłam właśnie na zakupach. Dzisiaj mamy 9 grudzień i od razu Wam może zacznę od tego, że aktualnie trwa promocja w Biedronce na kalendarze adwentowe, takie właśnie jeżeli chodzi o kalendarze czekoladkowe. Tutaj mamy z Magnetika, tutaj mamy 200 gramów i ten kalendarz był przeceniony z 9,99 na złoty 99, więc super ekstra promocje. On jest do października 2021 roku, więc on niestety nie nada się na przyszły rok, ale stwierdziłam, że w lutym, jak będą moje urodziny, to będę sobie otwierała w lutym okienka. Także tak, za 2 zł stwierdziłam, że to się opłaca i on jest duży, za 2 zł, czemu nie? Za wszystkie zakupy zapłaciłam 80 zł, więc jak zwykle bardzo dużo. O, kolejna promocja, która trwa w Biedronce, to jest promocja na, jak widzicie, czekajcie, czekajcie. Tyle, nie, jeszcze tu, jeszcze coś, chyba wszystko. Na Chupa Chupsy. Tutaj mamy 20 sztuk Chupa Chupsów i aktualnie trwa też promocja na Chupa Chupsy, jest 10 plus 10 gratis. Także ja kupiłam 20. Cukierasy oczywiście wrzuci się po prostu do paczki dla dzieciaków pod choinkę, także one na pewno znajdą swoje zastosowanie, a fajna promocja, więc czemu nie? Kolejną rzeczą, którą kupiłam tutaj akurat dla siebie, są to takie z Oshee witaminowe drinki, nie wiem, czy to mogę tak nazwać. I tu mamy z witaminami i minerałami niacyna, biotyna, cynk i selen. Natomiast tutaj mamy magnez i witamina B6 i witamina B5. Także za sztukę złoty 99, jeżeli chodzi o cenę. Wzięłam dwie, czasami mam ochotę po prostu coś takiego, wiecie, gazowanego, zimnego się napić. Kolejną rzeczą w promocji, jak się wzięło dwie sztuki, dwa opakowania, to było taniej i wtedy wychodziło po 3,50 za takie opakowanie. Paluszków surimi, 250 gramów w każdym z nich. Ja lubię sobie po prostu jako przekąskę takie surimi zjeść. Nie ma to super składu, to ja wiem, od razu Wam powiem, bo tutaj skład mamy surimi 41%, jak widzicie, stabilizatory E różne, woda, skrobia pszenna, białko jaja, olej rzepakowy, sól, cukier, skrobia modyfikowana, białko sojowe, aromat krabowy. No tutaj jak widzicie barwniki, nie jest to skład idealny, ale jako przekąska bardzo fajnie się sprawdza, przynajmniej w moim przypadku i naprawdę lubię surimi. Już dawno nie jadłam. Miałam okres, gdzie jadłam naprawdę codziennie takie paluszki surimi, potem miałam przerwę, a teraz stwierdziłam, że z powrotem sobie do tego wrócę, bo po prostu zobaczyłam promocję i stwierdziłam, że spróbujemy.
Kolejną rzeczą za 4,90 są moje ulubione kabanoski z kurczaka z indykiem i tarczyńskiego. I są to moje chyba najlepsze kabanosy, jakie dotychczas jadłam. One mi najbardziej jakoś podchodzą i w smaku, i w ogóle, także je przeważnie wybieram. I jeżeli chodzi o gramy, mamy 90 gramów, więc wychodzi no dosyć sporo, bo wychodzi drogo, ale one są naprawdę bardzo dobre i są to jedne z kabanosków, które po prostu ja uwielbiam. Dobra, dla Tomka wzięłam serek Vitello o smaku waniliowym z wiśniami. Tomek bardzo lubi te serki, także wzięłam mu taki serek, natomiast dla siebie wzięłam większy. <laughs> I to jest też mój jeden z ulubionych serków, o czym wiecie. Koszt, jeżeli chodzi o ten serek, to jest złoty 70 albo złoty 80, natomiast koszt tego to jest wiadomo większe, bo tu ma 400 gramów, to jest 4 zł, 3,99. Ja tutaj wzięłam o smaku waniliowym, ale najbardziej lubię o smaku truskawkowym. Niestety nie było, był albo waniliowy, albo naturalny, więc stwierdziłam, że wezmę waniliowy. Dobra, dla Tomka wzięłam pierwsza z pierwszej klasy, o dzisiaj 8, a nie 9, Uf, widzicie, wprowadziłam Was w błąd, jest 8 grudzień, przepraszam bardzo. W każdym razie jest to rasowa mielonka tyrolska Duda Lada. Tomek lubi tą naprawdę mielonkę, powiem Wam szczerze, że on po prostu lubi. I jak jest w Biedronce, to po prostu ją bierze i powiedział, żebym wzięła mu, więc no po prostu wzięłam. Za 15 zł za kilogram, szału nie robi cena. Ale generalnie powiem Wam, że jakiś czas temu takie mielonki, takie wiecie, najzwyklejsze mielonki były po 10 zł, potem były po 12, teraz widzę, że są po 15, a jeszcze minie 2-3 lata, to będą po 20, zobaczycie. No w każdym razie tutaj mamy ile gramów? No 300 gramów powiedzmy. O, to jest hit i to jest chyba coś, co po prostu zrujnowało mój rachunek. Jest to, słuchajcie, borówka amerykańska. Mamy tutaj 300 gramów. Ona była i tak w promocji, bo była z 17 przeceniona na 13,90. Wiem, że się ogólnie nie opłaca i dosyć drogo wychodzi, bo za kilogram no to 14 razy 3 bardzo łatwo sobie tam policzyć. Dosyć drogo, ale no miałam ochotę. Ja uwielbiam borówkę amerykańską. Jak ktoś ogląda moje vlogi, no to wie, że dla mnie borówka amerykańska to jest jeden z najlepszych owoców, jakie mogą być i dlatego też no, skusiłam się i wzięłam. Dalej wzięłam dwie sztuki kaki. Za sztukę wyszło mi 2,40. Kaki to powiem Wam, rzadko kupuję kaki. To się nazywa coś na P, tak właściwie, ale ja na to mówię kaki, bo to też jest prawidłowa nazwa. On fajnie taka, powiem Wam, że to jest ogólnie fajne, takie słodkie. Jeżeli ktoś lubi twarde, słodkie owoce, oczywiście można wziąć bardziej dojrzałe, wtedy jest miękki, ale ja zawsze wybieram takie twardsze. To jest naprawdę fajna opcja jako zamiennik, jak ma się chęć na coś słodkiego.
Kolejną rzeczą są to cytryny. Stwierdziłam, że wezmę cytryny, były na promocji. Jest tutaj chyba ile? Pół kilograma? Czy kilogram? Pół chyba. Pół kilograma i one były w promocji za 3 zł, więc stwierdziłam, że do herbatki teraz w okresie takim, gdzie no, te dni są coraz takie chłodniejsze, wieczory są zimne, więc fajnie takie coś wkroić sobie do herbatki jakiejś ziołowej i tak po prostu, żeby sobie wzmocnić odporność. I jeszcze, żeby było w promocji, to tym bardziej się skusiłam. Dobra, kolejną rzeczą, którą Tomek uwielbia, słuchajcie, nie wiem, czy ja wam kiedykolwiek mówiłam, ale Tomek uwielbia te papryczki, one również były w promocji. Jeżeli się wzięło dwie sztuki, wychodziło po 5 zł za opakowanie, natomiast normalnie chyba one są po 6 albo po 7 zł. Drogie są. Są to papryczki nadziewane. Tutaj mamy papryczki czereśniowe nadziewane serkiem, a tu mamy czerwone papryczki również nadziewane serkiem, bo one mają taki jakby biały serek, widzicie? I w każde opakowanie ma ile? No 150 gramów po odsączeniu. Tak. A jeżeli chodzi o skład, Wam powiem, co tu jest w ogóle, bo w sumie sama jestem ciekawa. Mamy tutaj tak, serek śmietankowy, czosnkowo-ziołowy, papryki czerwone marynowane. O, dobry, dobry skład mają te papryczki, powiem szczerze. A ta też taki dobry skład ma? Czekajcie, niech się wyostrzy. Nie, powiem Wam, że... Powiem Ci, baby, że jak na skład na te papryczki, to dobre składy mają. Kurczę, no naprawdę. Dobra. Skusiłam się również na... Co niunia? Skusiłam się również na dwie takie śliczne czekolady świąteczne. Tutaj mamy leniwych świąt, a tutaj wszystkiego najsłodszego na święta. I każda czekoladka była za 3 zł, taka świąteczna, o ta jest super leniwych świąt. U nas, jeżeli chodzi o Biedrę, były dwa te wzory i dwa wzory po prostu wzięłam. I ostatnia rzecz, która tutaj jest w siatce, są to pierniczki. Będziemy robić pierniczki. Koszt takich pierników to jest 6,50. Tutaj jest Dr. Oetker. Mamy jedną foremkę w środku. Około 70 pierniczków, ale tym się nie sugeruję, bo na pewno nie wyjdzie tyle, bo już robiłam z takiego opakowania kiedyś. Co potrzebujemy do zrobienia pierniczków? Masło, jajko, mąkę do podsypania i tyle. Także wiecie, będziemy piec pierniczki z Laurą. No, nasz piekarnik nie jest jakiś zachwycający, ale miejmy nadzieję, że wyjdzie. A baby, dla Ciebie wzięłam, wiesz co, papryczki czereśniowe nadziewane serkiem. Czereśniowe. A te są czerwone papryczki. A wiesz, że one mają dobre składy w ogóle? Naprawdę. Także tak, dla Tomka papryczki. Okej, tak się deklarują dzisiejsze zakupy. Koszt dzisiejszych zakupów to jest 80 zł i 15 groszy. Czy jest tutaj widoczne, to ciężko stwierdzić. No, powiedzmy, tak? Bywało gorzej, bywało lepiej. W każdym razie tak wyglądają. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i serdecznie. Pa, pa, trzymajcie się.